Siema, witam serdecznie. Dzisiaj zagłębimy się w najlepszy content na polskim YouTubie. To ja, eybi, jak widzicie, świetnie się trzymam. O, uśmiechu mi brakuje. No, już jestem uśmiechnięty, więc możemy kontynuować. Chciałem powiedzieć, że po drodze będzie nas czekać super dużo niebezpieczeństw. Co się dzieje, Fanzlog? Co się dzieje?
Ej, ej, lol.
Halo! Co to jest?
Co to jest?
Nie wiem, jak ci pomóc, Fanzlog.
O kurde!
Dobra, ale fajne nagranie będzie. No i ogólnie super dobrego contentu.
Ja mam wchodzić?
No.
No dobra.
Noki? Tak.
Przynudzasz na
Latarki weźcie tutaj.
Nie no.
filmie, to ma być entertainment, rozumiesz?
No to dawaj, no to prowadź, no, na co czekasz?
No to słuchajcie, idziemy robić test drive tego statku, idziemy kompletnie go rozpierdolić od środka, idziemy tą bestię stuningować.
Idziemy wysadzić statek.
Chodźcie, wchodzimy, wchodzimy.
O, tuningować będziemy, ale
Tak?
No i lecimy.
zajebiście!
Tak, będziemy lecieć do kosmosu, rozumiesz?
No i lecimy.
Ale kosmiczna impreza!
W niebo jedziemy.
MDMA.
Dobra, zamykamy drzwi, jak to się zamyka? To jest dźwignia, pyk.
Wystrzelimy się z procy?
O, tu jest dźwignia. No i klik.
Tak,
A wystrzeliwujemy i
A nie wzięliście latarek.
wystrzelimy i wejdziemy w procy.
wejdziemy do procy.
O nie, nie wzięliście latarek.
Ło, ale zajebiście, ale content! O, a były latarki?
Baby sub to summer.
Latarki.
Summer.
O kurde.
Ja mam latarkę. Poradzimy sobie.
No to my nie mamy latarek, no cóż, będziemy bez latarek.
W tym świecie.
O kurde, ale impreza, co to jest?
Jesteśmy w domu Jakubałkę, witamy tutaj.
O kurde, jesteśmy na polskim YouTubie. <laughs>
Tak, polski YouTube, witamy, to jest aktualny stan polskiego YouTube'a
Zdecydowanie.
Tak, aktualny stan.
na rok 2024.
Tutaj właśnie Boxdel nagrywa kolejny film na kolejną osobę. <laughs> Jak widzicie wszystko.
Tutaj Wardęga się ukrywa okułem przed filmem, jak widać.
Tutaj oto Wardęga siedźnie. Tutaj oto przepotężny, przystojny nagrywający.
Tak, Wardęga się ukrywa.
Wiecie, malutki problem.
<laughs>
Wbijamy się tutaj do środka.
Mam nadzieję, że...
A tutaj już są ruiny po Boxdelu po prostu.
Jak widzicie, tutaj jest zejście do studia Konopskiego.
<laughs> O, ale tutaj jest nawet
Możemy pójść go odwiedzić.
O!
ten echo, ale zajebiste.
Studia Konopskiego.
To idziemy do studia?
No echo jest fajne.
Idziemy na studia.
Tak, do studia Konopskiego idziemy.
Nie, tak, Studio Konopskiego, Studio Konopskiego.
O, ale zajebiście. Po polskim internecie <laughs> idziemy.
Tutaj nagrywa nowy film na Nitro, na to wychodzi.
O, Nitro w kolejnym filmie mówi, że dubel jest
Dobra, tutaj światło
Tam są
super.
działa, nie wiem w jaki sposób.
drzwi.
O, drzwi się otwierają, dobra, wchodzimy do studia, dawajcie.
O kurde, ale tutaj głośno jest. Dobra, podgłośnie trochę voice chat może. Ej, poczekaj. O kurwa! Ktoś mnie wpierdziela! Halo! Chłopaki! Dziewczyny! Pomocy! Gdzie jest kamera? Kiedy jest potrzebna? Tam jest robak!
Tutaj!
Idź, pokaż robaka,
Robak?
Robak!
pokaż robaka.
Robak.
W jakim świecie to jest robak? Widziałeś jakiegoś ślimaka może?
No dobra, no ale to... A widziałeś kiedyś ślimaka chodzącego na dwóch nogach?
No a wiesz
No.
A widziałeś kiedyś robaka?
co, Wladimir takie rzeczy są na porządku dziennym.
Czemu to jest tak głośno w ogóle? Wyłączcie to!
Bo echo.
Echo jest.
Ale nie, bo jest ta maszyna taka głośna.
Kamera nam spiepie.
No bo eybi, tutaj się renderuje film od Konopskiego, zostaw to.
A, jesteśmy w karcie graficznej Konopskiego? A czy procesorze bardziej.
Tak, to jest karta graficzna Konopskiego.
<laughs> O nie, znowu mnie zjadł! Pomocy! Pomocy! Próbuję...
O nie! On cię łapie!
O, dobra, wyszliśmy z karty graficznej.
Chodźcie, idziemy do bo...
O nie, no ale dalej jest głośno! Strasznie głośna jest ta karta graficzna.
No to zawsze
Tędy. A co w ogóle mamy tutaj zbierać?
No cameraman musi mieć do przodu.
No, panie Jakubałkę, proszę się nie opierdalać.
Ej, coś się chyba strasznego stało, ale jestem zbyt ślepy, żeby to widzieć.
Kurwa, co to było?
Co się stało strasznego?
Dokładnie.
Nie wiem.
To coś pierdolło, o, zielnęło.
Gdzie?
Kurde bela.
To ja coś widzę.
Ale mam strasznie głośne ambienty. Jak przycisk te ambienty? Dziękuję, Destro, za 36 miesiąc.
Jak widać, Konopski wzorował się wymiarem buzowym od SCP-106, bo vibe bardzo podobny jest.
Serduszko. Poczekajcie chwilkę na mnie. Możecie poczekać chwilę?
YouTube.
Chodź,
Okej?
Nie no, wyjebane.
Tlen się sam uzupełni, okej?
Dobra, trochę podgłośniłem.
Tak, nie oddychaj. Nie oddychaj zbyt długo.
Jak będziesz oddychać, to tlenu będziesz miał dużo, to jest bardzo prosta zasada.
Ej, bo coś chyba za nami idzie, bo słyszałem takie dźwięki. No chyba, że to ja sprintujący.
O,
Ej, nie zostawiajcie mnie, co?
no to może chodź za nami, nadążaj.
chodź, chodź.
Nie no, za głośno, co?
Przecież co tu jest?
Nie mogę dobrze ustawić tego voice chatu.
Tu?
Jakbym jeszcze coś widział, SCP więc.
Nie ma nic.
Chodźcie na górę.
Dobra, Rabia, ty masz zaplecze, może ty prowadzisz.
Nie mogę, kurde, dobrze dźwięku ustawić tej gry. Cały czas jest albo za głośno, albo za cicho.
Mogę prowadzić, jasne. To za mną, kompanio!
Za tobą? No, w
Ty, mamy połowę tlenu,
Jeśli
sumie to masz...
chodźcie, chodźcie, ej, chodźcie, mamy połowę tlenu, ja proponuję zawrócić.
kamerzysto, musimy iść za Rabią.
Czemu?
Połowę tlenu mamy, ej,
Połowa tlenu to jest odpowiednio dużo.
No i...
zawróćmy.
Lena.
Połowa tlenu nam O kurwa, coś idzie! A! Uciekajcie!
Na dół, na dół, tam skąd przyszliśmy.
Dobra, dobra, no w sumie racja. W sumie to nie mądre, żebyśmy się
To się
Cholera.
zagłębali, ale my nic nie mamy w ogóle, nic nie zabraliśmy.
na ogół wie.
Nie no, nagraliśmy przecież kartę graficzną
Nie, bo tu się robi nagrania.
Wyjść to jest.
Konopa.
Ale to nagrania tutaj trzeba zbierać?
Nagrania.
Tak, tu się tylko nagrywa, my
Tak, mamy robić
A
nagrywamy
content.
Generalnie następny etap to jest wrócić do maszyny.
filmiki na YouTubie.
to w sumie racja, to ta gra się nazywa...
Chłopie, my tu nagrywamy filmiki na YouTubie.
Dobra.
No w sumie... A o, kurde. Dobra, dobra, to nagrywaj mnie jeszcze.
Czekaj, bo już dużo nagrałem, mam 15% filmu, a może coś jeszcze wyskoczy.
Idź, idź.
A, bo już mało nam zostało.
Nagrywaj, jak uciekamy.
Kurde. A, to te ograniczenia na YouTubie.
Tak, ja będę...
<laughs>
Ogólnie dobrze pamiętasz, jak to idzie, bo ja już zapomniałem.
Tak jak dawniej się filmiki robiło do 15 minut, to tutaj się robi do 2 minut.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Ja nie wiem, czy my nie robimy kółka, wiecie?
Dokładnie.
A nie, my znowu przyszliśmy.
Byliśmy tu.
Gdzie jest maszyna?
No to właśnie mamy wejść teraz stąd.
Tak, byliśmy tutaj. Dobra, wychodzimy stąd.
O ja pierdolę, o nie, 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 robak.
O kurwa, nagraj to, nagraj to!
O kurwa!
O, chyba umarł. Dobra, biorę kamerę! O, lagowało mi grę, halo!
No chyba kameraman umarł.
Umarł?
Halo!
Ty, widać mnie?
Jak nagrywać?
Kolega!
A, to się
Kameraman!
No masz lewym nagrywasz.
nagrywa chyba. A, dobra. To nagrałem. Bo mi zlagowało grę. Czekaj, gdzie jest Jakubałkę w ogóle? O!
Tutaj.
Coś mnie bije. To ty jesteś?
GB?
Halo?
Ta, to ja.
A gdzie jest GBN?
No właśnie, GBN-a nie ma.
Zjadło go.
Halo? Dobra, skąd my O, tam jest GBN!
A, dobra, GBN jest.
GBN, co się stało?
Nie ben.
A no i robak mnie gonił, musiałem kółka robić.
A!
O właśnie ten robak.
A, nagrywam go! A, mam cię, gnoju, będziesz na materiale!
O tu! O tu!
Idziemy dalej.
Robak! Dobra, chodźcie, idziemy.
Musimy go wziąć do statku, bierzcie go.
A nie, skończył nam się film.
To jest coś kolejnego, ale to jest jeszcze jeden, to jest ten ślimak.
Witaj, Mel.
Jak to film się skończył?
No kurwa!
Dobra, to idziemy stąd.
No niestety, no skończyła nam się taśma.
No to jaka taśma? To jest rok 2020. Ja pierdolę.
Co to jest?
Kurwa.
A nie mam już materiału! Najgorzej.
No ajajaj. Dobra, Rabia chyba tego nie przeżyje,
Ale to jest ślepy zaułek.
Ja umieram.
idziemy stąd.
To jest ślepy zaułek.
A, no to żeśmy uciekli faktycznie. No to co, spierdalamy w drugą stronę.
Ajajaj, mamy przejebane. Dobra, no w drugą stronę.
Ej, ej, uratujcie, 1,5 minuty mam.
A co tu trzeba zrobić?
Kapcze trzeba rozwiązać.
Dobra, to rozwiązuj.
3.
Dawaj, dawaj, kapce! O,
Dobra,
Za głupota.
uratował cię.
odblokowaliśmy ją. Udowodniłem, że nie jestem robotem, wracamy do statku.
<laughs>
Ej, dobra, to jest jakiś
Ciekawe, jak to na nagraniu wyglądało.
Witamy z powrotem w tej zajebistej przygodzie. Nawet nie
Czekaj,
No.
musieliśmy płacić nic za szpital, patrzcie.
Dokładnie.
Kurde, ale łatwa przygoda.
Dobra, czy słychać mnie na Discordzie?
Jesteśmy...
O, to jest pytanie.
No słychać.
Ale zajebista przygoda, chodź, idziemy do tego.
Teraz idziemy do łóżka, na to wychodzi.
Do łóżka?
O Boże, a my tu mamy tego, fotowoltaikę.
No musimy teraz wyrenderować film.
Znaczy miałem mówić, że mamy fotowoltaikę.
O kurde, ale zajebiście.
Endek?
Możemy się wspiąć po fotowoltaice.
No tak, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
A mogę... Ja idę na górę.
Ale filmu nie masz, musisz to nagrać, AB.
Nie, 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 to nie dobry pomysł.
Nagrać? No to nagrywaj! A nie, ja nie mam kamery.
Ale kamera już filmu nie ma podobno. Ej, ty nie masz kamery?
Nie mam.
To kto miał kamerę, jak my wróciliśmy?
No ja miałem.
No niestety nic nie ma.
A, dobra, dobra.
Dobra, chodźcie.
Ona się automatycznie po prostu chyba kładzie do pokoju, wiesz?
Daj śmiesznie śpisz.
Ała, spadłem.
Ja mogę różowe?
Nie ma różowego.
Ej, a nie mamy filmu?
Ja mam różowe.
Czekaj, uploaduję, uploaduję.
No to ładnie.
Jak uploadujesz?
Uploadujesz? Czekaj, to ja muszę to zobaczyć.
Ale nie mogę tego, nie mogę kliknąć E.
Ty właśnie, upload video.
W sensie klikam E, ale się...
Musisz wsadzić tego, musisz wsadzić dysk.
A mamy tam kamerę?
Masz dysk?
Gdzie jest dysk?
Chodźcie tu! Tu, tam jest jakiś tam aparat pokazany.
A może ona została gdzieś?
Gdzie? O, jest aparat.
Może tu jest nasza kamera? To jest kamera do odebrania?
Właśnie.
Nie.
Nie. A może ona na statku jest?
No może na statku została.
Właśnie też tak myślę, sprawdźmy to.
Może mi wypadła z ekwipunku po prostu.
Jest na statku.
O, jest. Dobra, dawaj.
Dobra, mam ją.
Dobra, to weźmy ją z powrotem, dobra.
Dobra, mam.
No i mamy kamerę.
Dobra, to te, no to co, tutaj coś się daje?
No chyba ta.
Nie no, chyba wracamy do domu po prostu z tym i tyle.
A dobra, chuj wezmę to od razu spróbuję upload, bo tu nic nie mam.
No nie no, może tam musisz...
A to są latarki dla wszystkich w ogóle.
No tak, no my nie wzięliśmy.
O nie, shop jest
Nie, musisz to chyba wziąć. Chodź, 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 Jakubałkę, patrz. Musisz to tam wrzucić do środka po prostu.
No.
No, wrzucaj, wrzucaj.
Do środka, <laughs> nie tutaj. O, no, widzisz.
O!
Widzisz?
O, no i zabrali kamerę.
No i teraz się ekstraktuje, no.
O!
Proste. O,
O, mamy płytkę.
Wywołaliśmy film.
Idziemy zobaczyć!
a zajebiście, ale będzie super film.
Ty, to jest płyta Kanyego Westa nowa, Bound 2.
<laughs>
Ale mi powiem ci, że jak ja patrzę na ten proces uploadu, to ja ci współczuję normalnie, to musi być trudne życie, bo...
No.
O!
O!
Czekajcie,
Zajebiście, witam serdecznie,
No,
cicho, cicho, cicho!
witam serdecznie.
oglądam.
Siema, siema, witamy, witamy.
Dzisiaj będziemy tutaj sprawdzać ten oto statek, który jest tam. Pokaż tam.
No.
Należy pokazywać mordki.
Nie wiem.
To jest dobre.
No i zajebiście. A ile viewsów?
Ogólnie wchodzimy totalnie go rozpierdolić od
Patrz ile viewsów!
Idziemy wysadzić
środka, idziemy to
Ale rośnie.
statek.
Wchodzimy, wchodzimy.
Ale leci, ale leci.
Ale kosmiczna impreza.
Welcome to Bomb mate.
O kurde, ale impreza, co to jest?
Jesteśmy w domu Jakubałkę, witamy tutaj.
O kurde, jesteśmy na polskim YouTubie.
Dobra.
<laughs> Na kolejną osobę. <laughs> Jak widzicie.
Tak, tutaj od razu Wardęga jeszcze siedzi, nie?
Tutaj Wardęga się ukrywa, to byłem przed filmem, jak widać.
Tutaj oto przepotężny przystojny nagrywający.
Tak, Wardęga się ukrywa.
Gdzie to jest?
Tak.
I wonder if Jakuba OK is a good friend.
No.
Jak widzicie, tutaj jest zejście do studia Konopskiego.
<laughs> Nie, nie, wcale.
O, ale tutaj
Możemy pójść go odwiedzić.
No.
jest nawet ten echo, ale zajebiste.
Studia Konopskiego.
No echo jest fajne.
Coś. O. Nitro w kolejnym filmie mówi, że w dupie jest super.
Dobra, tutaj światło działa, nie?
O, drzwi się zamknęły.
O kurde, ale tutaj głośno jest.
O, drzwi się otwierają. Dobra, wchodzimy do studia, dawaj.
Jest głośno, chodźcie, idziemy.
Okej.
Ta miejscówka wygląda jakiś taki analog horror.
Powiadasz Konopskiego? Ale tu są jakieś tuż?
Cholernie, bardzo mi się to podoba. Dobra, GBN idzie przodem, zobaczymy, co GBN znajdzie.
No.
Tak? Tak, idziemy szukać, ja to byłem horror, gdzieś się tutaj lubi chować często
Na kogo brudów dzisiaj szukamy? Na kogo brudów dzisiaj
Słyszę, jakby były polskie komentarze.
przy ścianach.
Tak.
Robak!
Robak.
No trzeba
<laughs> Robak.
Jak myślicie, to jest robak? Gdzie jakiś ślimaka może?
Robak.
No dobra, no ale to... A widziałeś kiedyś ślimaka chodzącego na dwóch nogach?
No a myślałem, że czasem na to
<laughs>
No to normalne.
pójdziemy.
Czemu to jest tak głośno w ogóle?
Chłopie, mieszkaliśmy kiedyś w Sosnowcu, takie robaki są normalne.
W Sosnowcu to jest normalne, spokojnie.
Będzie w liście, jakoś nie pójdziemy.
O nie, znowu mnie zjadł!
Ty, za nami coś sapie.
Pomocy! Pomocy!
Jak to dziwnie wyglądało.
O, jesteśmy kartę graficznej.
Jesteśmy dzisiaj to w pięknym mieście o nazwie Gliwice. W Gliwicach jest dużo, bardzo dużo bezdomnych ogólnie.
O nie, ale dalej jest głośno. Strasznie głośno jest ta karta graficzna.
No to zatkaj uszy.
Tu jest karta graficzna Konopskiego.
Tędy.
Tutaj drzwi się otwierają.
Chodź, chodź,
No, panie Jakubałkę, proszę nie opierdalać.
Skibidi Toilet goni mnie.
Kurza jakiś, słyszeliście?
Ale trzęsiesz tą kamerą.
Nie zostawiajcie mnie. Poczekajcie.
Zbiornij na dół, na dół, na dół, możesz zwrócić do maszyny.
O kurde.
Chłopie, my tu nagrywamy filmiki na YouTubie.
A to w sumie racja, to ta gra się nazywa... No w sumie... A o.
pamiętasz jak
Tak jak tam się
<laughs>
idzie? Bo ja już zapomniałem.
filmiki robiło do 15 minut, to tutaj się robi do
<laughs>
Tak.
2 minut.
Ja nie wiem, żeby nie robię.
Dobra, wychodzimy stąd.
O kurwa!
O, chyba umarł. Dobra.
O, chyba umarł.
Ty, wiesz mnie? Jak nagrywać?
Kolega.
Jak nagrywa.
A, to chcę nagrywać chyba.
Masz lewy.
O, nagrywam go!
No i zajebiście.
Jak nagrywać?
Jak nagrywać, chłopaki? Hej chłopaki, jak się nagrywa?
O, można zasejwować, patrzcie, kliknijcie save.
No, sejwujemy.
Ja pienię. No, sejwujemy.
Ja zasejwowałem.
Sejwujemy.
Dobra, no i to sobie do materiału wrzucę.
I idziemy spać.
Będzie zajebiste.
Tak, każdy może to
Dobra, teraz idziemy spanko.
Chodźcie, idziemy spać.
wziąć. Dobra, idziemy.
Dobra, ale zajebista giera.
Idziemy spać.
No kurwa, dobre to jest. Do spania.
To rzucić na YouTube film z samych takich urywków. To by było zajebiste.
No.
Found footage.
Na TikToka się nada, mój drogi, na TikToka.
A w sumie, no. Ej, bo ja leżę sobie.
No, TikTok by pasował.
No.
Czekajcie, mogę zwiększyć jakoś
No, na TikToka można takie wrzucać.
Musisz kliknąć E.
sobie audio?
Mam nadzieję, że w tej grze są backroomsy, tak żeby każdy był zadowolony.
Ty, bo ja ogólnie słyszę, że na tych nagraniach mnie dosyć słabo słychać, nie?
No, słabo cię słychać.
O kurde, ej, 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 zatkało mnie.
Gierwa.
<laughs> Odetkaj się.
O kurde!
O, dobra.
<laughs> No to nagrać.
O.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to wiecie co, ja proponuję, żeby każdy nagrywał po trochu. Niech teraz ktoś inny weźmie tą kamerę.
Dobra, to ja wezmę teraz.
Dobra, prawdziwy kamerarz możemy wziąć tym razem.
No.
Gdzie się tą latarkę
O, patrzcie, można
Dobra, chcesz coś
zabiera?
kupić rzeczy!
pokazać? Latarka jest tutaj, tutaj na tym. Ale te już zabrali. To powiedz mi,
Ej, bo
A, gdzie?
Jakubałkę, co sądzisz o tym, że właśnie okradli cię ze wszystkich latarek?
mikrofon dodatkowy. Ej, spójrzcie na to, możemy kupić mikrofon.
A czuję się z tym okropnie i mam nadzieję, że to się nie powtórzy.
Dobra.
Jak kupiłem mikrofon,
Dobra, dzięki, lecimy.
O kurwa, dron.
jak to latarkę?
Ej, dron. Co to jest?
Let's go!
Wyrzuciłam.
Dobra, jedziemy?
O, boom mic.
Mikrofon mamy, dobra.
O, zajebiście.
Kupiłam mikrofon, żeby go nosić, no nie, i mi zabrał, najgorzej.
Za nasze pieniądze to kupiłaś, to jest nasz mikrofon, okej?
Dobra, jedziemy. <laughs> Ale kliknął! Dobra.
Drop item.
Zamykamy.
Masz latarkę, oddałam. Masz latarkę.
O, dziękuję.
A.
Dobra, znowu jesteśmy w piekle.
Uwaga, to się kameruje.
Na pewno?
Nie no, jesteśmy na polskim YouTubie, zapomnieliście?
O, znowu.
O kurde, znowu. Dobra, to co tym razem na polskim YouTube nas spotka w takim razie?
Znowu polski YouTube. Zaraz zobaczymy, co tam ciekawego.
Ty, a może pójdźmy w inną stronę, bo tutaj nie ma tylko tego jednego miejsca.
Ale ostatnio Jakubałkiem przyszliśmy tam prosto, poszliśmy, a wróciliśmy tamtąd z tyłu, więc w sumie to nie wiem, czy jest różnica.
Kurwa, ale głośno to jest ta podłoga.
Dobra.
Ja muszę stać za tobą.
A ten
O.
No widzę, widzę.
mikrofon musisz na kimś mieć, a nie złazić za kameramena.
Właśnie.
No, dokładnie.
No dobrze, no.
Trzymaj dobrze ten mikrofon.
I pomińmy fakt tego, że kamerzysta po prostu idzie do przodu i ma wyjebane w ekipę.
Co? Ja?
Kamerzysta ma kanapkę.
Nigdy w życiu nie miałbym was wyjebane. Przecież jestem najbardziej z tyłu.
Dobra,
<laughs>
O.
idziemy do przodu.
Idziemy, idziemy.
Czego szukamy dzisiaj, Jakubałkę? Pochwal się. Czego dzisiaj szukamy?
My dzisiaj będziemy szukali, wydaje mi się...
Czekaj, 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 bo muszę na ciebie dać kamerę. Mów teraz.
Czego możemy dzisiaj szukać? Dzisiaj szukamy...
Jebnij mu z tego mikrofonu. Dobrze. <laughs> Dawaj, dawaj, no.
Czego dzisiaj szukamy?
<laughs>
Mi się wydaje, że szukamy kolejnych dowodów na to, że... No na Wardęgę po prostu, bo...
Szukamy kolejnych dowodów, że Jakubałka jednak jest debilem. Idziemy.
Pozdro.
Bo mam wrażenie, że nic nie znajdziemy, wiesz, może być problem.
<laughs> No jak to nie znajdziemy? Na pewno znajdziemy.
Wystarczy zobaczyć na mój... Ty, weź tej nagraj teraz, mam coś śmiesznego do powiedzenia.
Gadacie.
No dawaj, no.
Dobra, idziemy, idziemy do przodu.
Wystarczy spojrzeć na mój kanał YouTube, pozdro.
Trzeba patrzeć przez ściany i sufity.
<laughs>
Dobra, poszliśmy prosto wtedy, ja proponuję pójść teraz tutaj.
No nie? To idziemy w lewo.
No i idziemy w lewo w takim razie.
Prawo, dokładnie.
Uwaga na roboty.
O, ty! Ty, kręgosłup znalazłem! Ej,
Jaki kręgosłup znalazłeś?
Tak? Ty
kręgosłup.
O!
faktycznie, ale fajnie.
O, masz kręgosłup.
Kręgosłup, lol.
Faktycznie mamy kręgosłup.
Zajebiście.
To jest kręgosłup moralny Wardęgi, pozdro.
Kręgosłup, ja pierdolę. Tak, zobaczcie, proszę
Ej, to można nosić.
Wypadł.
mieć to, proszę na ujęciu to złapać, to jest kręgosłup moralny Wardęgi, idziemy go spalić.
Mm. <laughs> Co?
<laughs>
<laughs>
O, lecimy, lecimy!
Bramki, aferki, pozdro.
Jak widać Wardęga zgubił to dawno temu, bo już tutaj trochę musiał leżeć, tak więc
Teraz w prawo.
Dokładnie, dokładnie.
to jest pierwszy dowód, pierwszy dowód.
Skamieniał, skamieniał, jakiego serce! Dobra, idziemy dalej.
Dobra, oszczędzę nagranie.
O kurde,
O, wow.
O kurde!
ale...
O kurczę.
Ło, weź ktoś w laserek, sprawdzimy, jak działa.
A co się stanie, jak wrzucę kręgosłup Wardęgi w to?
Ale będziemy mieli zajebisty materiał, wejdź ktoś.
No nie trafiłeś.
Czekaj. No kurwa, ja głupi jestem laser.
O kurwa, strzela coś! Strzela tam z tyłu!
Ej, co jest?
Strzelaj!
Schowajmy się za laserem.
Ty, my gramy w Lethal Company chyba jednak.
Kurde, co to za pies?
Jakiś Fred idzie.
Pies namierzacz! Ten dwukropek. <laughs>
Przepraszam bardzo, gdzie jest kamerzysta? Czy on nie żyje?
Ej!
On nie żyje.
Co ty robisz?
No to weźcie kamerę, musimy kamerę zdjąć.
Siema.
A ja nic nie widzę.
Nagraj to. Co to jest? Ej, radia, spytaj, zadaj mu pytanie. Oj, nieważne, nieważne, nieważne.
<laughs> Co za...
Dobra, słuchajcie, cała ekipa została stracona w tutaj dungeonie Wardęgi. Niestety Wardęga okazał się zbyt potężny, aby go obalić. Jego kręgosłup moralny, jak widać, nie był zbyt silny przeciw jego tutaj minionom. No niestety muszę wracać samemu, ale może jeszcze chwila, może jeszcze uda mi się uchwycić tutaj genialnych tutaj jego gangsterów. Nie, za ciemno tu jest, ja pierdolę, tu się nic nie widać nawet. No niestety nie udało się tutaj przechwycić gangsterów Wardęgi na nagraniu, no kurde, już uciekli, a kończy nam się film niestety, tak więc muszę wracać na statek, no. Miło było, miło było, mam nadzieję, że spodobało się, pamiętajcie o subskrypcji, lajku, łapka w górę, oczywiście wpadnijcie na twitch.tv/eybiak, link w opisie i widzimy się w następnej eksploracji polskiego YouTube'a.
Dzień dobry, koledzy.
Dzień
Wstajemy nagrywać
Dzień
dobry.
kolejne
Dzień
dobry.
rzeczy.
dobry, dzisiaj trzeba banger nagrać, rozumiecie?
A, kolejny dzień, ta, no dzisiaj trzeba jakiś banger.
Dobra, jakiś tutorial, jak się nagrywa?
Włączasz
Masz w
Lewy przycisk myszy,
kamerę i...
prawym górnym masz.
prawym celujesz.
<laughs> Prawym celujesz. A, nie ma latarek więcej, ale gówno.
O!
Jestem za...
Możemy kupić, jak chcesz.
Kup sobie, no patrz, tam jest sklep.
O, sklep.
Widzisz?
O, to jak w tym, w Maku, kurwa, ale zajebiście. <laughs>
No właśnie.
No automat zajarany, nie?
No,
Tak właśnie kupujemy nowe latarki.
Dobra, co kupujemy?
czekaj, emoty można kupywać.
Ale zajebiście, kupmy emotkę.
No można.
Dobra, żeby lepszy film był, musimy
Czyli gadżety.
Ale patrzcie, ile mamy kasy.
zainwestować. Dobra, zainwestujmy w jakiś ten.
Ej, paralizator możemy kupić, a to paralizujemy wtedy was, czy nie paralizator?
O, defibrylator jest jeszcze.
Clear.
No, defibrylator do TT.
Defibrylator można. Po co defibrylator? Kupiłem te latarki.
Aha, no tak.
Wyjebane, jak ktoś umrze, to będzie content przynajmniej z pogrzebu.
No.
Kupiłem latarki.
O, przyleciały. Ale to możemy kupić jakąś emotkę, żeby lepszy content był.
O, uwaga, leci!
Ty, jak nie na łeb, to umrę?
O.
Nie, szkoda.
No właśnie, wiesz co, nie sprawdzałbym tego, to jest...
Dobra, ile mam jeszcze hajsu? Gdzie jest hajs nasz? A, tutaj, 160.
No, w prawym dolnym rogu ekranu.
To kupię emotkę. Kupię emotkę klaskania.
Ale ona jest za pół, ale ona jest za $500, to my kupimy to?
Nie no, za stówkę jest.
A nie, dobra, to jest tańsza.
No. I teraz...
Dobrze, okej. A jak się to w ogóle emotkuje?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Kupiłem jedną emotkę. <laughs>
E pod T podobno.
Jak klaskać? Pod T? <laughs>
A to tylko dla siebie kupiłeś, by tego to.
Jak klaszcze.
Dobra. Open the door.
Zobaczymy.
I ten jest Murphykowy.
Ty,
Oj, tym razem gdzie indziej
O, jesteśmy gdzie indziej.
kolejne, kompletnie inne miejsce nas wyrzuciło.
Dobra, Rawia, nagrywaj, nowe miejsce.
Ale to jest wejście od razu.
Ło.
Miejsce, nowy świat.
Dokładnie.
Gdzie dzisiaj idziemy?
Idziemy dzisiaj...
Gdzie dzisiaj...
O, właśnie, gdzie dzisiaj idziemy?
O Jezu, o, spadł na dół!
Jestem.
Spadł na dół! O mój Boże!
O, umarł? Nie.
Padł na dół?
Jakubałkę, żyjesz? Jakubałkę?
Jakubałkę, halo, żyjesz?
Żyje? Jakubałkę!
Jakubałkę jesteś?
Halo?
Jakubałkę!
Żyjesz tam? O, on chyba umarł.
O mój Boże, on chyba nie żyje, to jest takie smutne.
Nagrywasz to? <laughs>
O, no, zostawcie łapkę w górę dla niego.
O, nagrywam to, żyję, żyję.
Dobra, zostaw łapkę w górę i klaszcz ze mną.
Tak, tak.
<laughs> Tak.
Zaklacz, jeżeli smutno ci przez śmierć Jakubałkę.
Łapka w górę i kres ze mną!
Tak. <laughs> Zaklacz, jeśli ci przykro. <laughs> O, Jakubałkę.
O mój Boże, to jest sobowtór Jakubałkę.
Wróciłem, żyję.
Cześć, Jakubałkę.
Jakubałkę.
Co?
Wiecie, to był tylko prank pierwszy i tego kwietnia XD, dwukropek D,
<laughs> April Fools.
Tak, dokładnie.
jesteśmy zadowoleni bardzo.
XDDDD.
Dokładnie, 1 kwietnia dopiero.
O, tam coś jest.
O, ej, łazi tam coś, ej, łazi tam coś.
Tam jest kot Konopskiego.
Rabia, potrzebujemy, żebyś to złapała na filmie.
Dawaj, na film.
Chodź, Konopskiego.
<laughs>
Właśnie, pokaż, pokaż.
Szybko, tam z przodu był.
Pokaż.
Chodź tu.
Widzę.
<laughs> Gdzieś chyba poszedł sobie.
Ślepa jestem.
Gdzie on jest?
No i widzicie, nie ma
No
No i...
potwora.
tu, tu coś może będzie.
No i co zrobi?
Ej. O, tam jest, tam jest.
O, jest tu coś, ej, jest tu coś.
No.
To jest ten ślimak.
Potwór!
Weź, namierz go. Ślimak?
Cześć.
Oho.
O, no, ślimak.
Tak, ślimak.
Idzie, idzie.
Ale słodź, ale kitty patuti!
Chodź.
Czekajcie, czekajcie, idę go pogłaskać.
To
Chodź, jak słodki.
Tu, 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 tu.
Tak, pokaż go, on jest smutno mu bardzo jest.
jest przeciętny mieszkaniec Sosnowca.
Popatrz to.
Poklaskałem mu. <laughs>
Klaskałeś mu, a cię nie odklaskał, no jaki niedobry.
<laughs> Chyba mu się podobało.
No, strasznie niemiły. Chyba nie kupił jak klaskać. <laughs> Poradnika. Kupcie.
No, trzeba będzie mu kupić książkę.
Ej, czekaj, daj na mnie, daj na mnie. Daj na mnie.
Nie umiem klaskać.
No, Rawia, daj na mnie.
Do ciebie? No dobrze, dobrze, już jest.
Kupcie kurs, jak klaskać, tak. No, jeśli kupicie ten kurs, to będziecie mieli.
O kurwa, ej, musimy spierdalać.
Ej, on bije, ej, ej, ej,
Ej!
Nie!
ej, ej!
Nie!
O kurde, co to jest za duch z nożem? To dwukropek.
Wiecie co, my chyba musimy stąd wyjść.
Dobra, uciekajmy, uciekajmy stąd, uciekajmy.
Jaki duch z nożem.
Dobra, kamera żyje, jest wszystko dobrze.
<laughs>
Chyba ja żyję.
Umieram chyba.
Jak widzieliście, Jakubałkę umarł śmiercią tragiczną, nie ma go tu z nami niestety.
Znowu.
Jakubałkę, idź stąd, nie żyjesz.
Nie mało HP, umieramy ogólnie.
O.
Jakubałkę, ty nie
Nie no jest!
No, już się skończyła
żyjesz, idź stąd.
Ja żyję, chodźcie, chodźcie tutaj.
April Foolsy. <laughs> Ja żyję.
Chodźcie, robimy kółko, bo oni teraz nas zabiją zaraz.
Nie, Jakubałkę ma plot armor jakiś.
Jestem beznadziejnym kameramenem jednak.
No.
Gdzie idziemy?
To oddaj mi kamerę, to ja
Przed siebie,
Dobra, trzeba
ponagrywam.
musimy stąd uciec.
nagrywać.
Nie no, dam radę!
O, znowu karta
Dobra, idziemy teraz, nie
A.
Konopskiego, pisa Konopskiego.
wiem. Przypomnij mi raz jeszcze, gdzie jesteśmy?
A to nic nie ma.
My jesteśmy?
A co się stanie, jak wejdę w to gówno?
W sumie to nie wiem. A!
Ała! Ja pierdolę!
<laughs> Ale poleciałeś!
Co cię zabiło?
Też chcę!
Ale się wyjebałem jak debil. O Boże,
Ała!
A chodźcie tędy.
Boże!
<laughs> Nagrałaś to?
I wpadł.
<laughs>
Ej, ej, to jest pies Konopskiego, ej!
Nagrałam, jak leci!
To jest pies Konopskiego, uciekajcie!
O nie! Uważać!
Co tam jest?
Pies Konopskiego!
Pies Konopskiego!
Tam jest
<laughs>
A,
pies, jak mieliśmy kota, to tam
Ale Konopski
Pieskonowskiego, dobra, to
jest pies!
nie ma psa!
lepiej stąd.
<laughs>
Właśnie o to chodzi!
On miał kota!
O nie, najgorzej.
To jest Emil Konopski, chodźcie, uciekamy stąd.
Biegnę za tobą, biegnę.
Tu jest wyjście z tego dziadostwa. Tylko to
Dobra, wychodzimy stąd.
Wskazuj drogę.
będą chyba te moby, co nas zaraz naklepią.
Chodzimy już?
No ale nie ma ich tu, chodźcie, idziemy.
Dobra. A gdzie jest
O, bił.
To wszystko.
GBN? Halo, GBN!
GBN!
No, jestem za wami.
GBN, nie uciekaj od nas!
Za nami jesteś.
Żyję, żyję, spokojnie. Favorite charakter musi przeżyć.
Aha, słyszę coś.
Ej, coś tu jest opuszcza. O, to jest ten ślimak.
Było.
To jest ten ślimak.
O, ślimak, no.
Tutaj jest.
Dobra, dobra.
Nie wiem, czemu my po prostu się nie wpierdolimy do jakiejś placówki SCP, tylko łazimy po piwnicy.
O, Rawia umarła.
O, ramię chyba.
O, ej, duch z nożem, ty, uważaj.
O! Dostałem!
Tu nożem!
Dostałem! O! Uważaj na ducha z nożem! Duch z nożem zabija!
O mój Boże, ale to byłby content, gdyby ktoś to nagrywał.
Ej, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
<laughs> Nawia nie może nagrywać.
Nie chcemy tam ślepy zaułek!
O!
Ała, powalił mnie na podłogę.
<laughs>
Ślepy zaułek!
Pogrzeb odbędzie się w środę. Go zabił, no.
Dobra, no jak widzicie, niestety połowa ekipy umarła. Musimy przyspieszyć trochę rekrutację ekipy, bo jak widać tutaj dużo ludzi umiera. Przypominam, że film z pogrzebu wszystkich jest w środę o 17. Nie zapomnijcie, będzie streamowany na Twitchu we wtorek o 18. No, tak więc czy jest jeszcze coś ważnego do dodania?
Czekaj, czekaj. Ale w środę jest film, ale streamowany będzie... A, no tak, w sumie.
Tak, bo musimy mieć to nagrane, wiesz o co chodzi, ze streama będzie short, bo teraz popularne jest robienie skrótów ze streamów.
No tak, no tak. No tak.
Nie opłaca się teraz filmów nagrywać, dlatego po prostu będziemy streamować pogrzeb i będziemy wrzucać z niego filmy na YouTube'a.
Ty.
Idealnie.
No i skończył się film.
Skończył się? O, to idealnie. Teraz możemy wrócić.
Skończył się.
Tylko pytanie, gdzie my chcemy wracać?
Tam jest, tam się świeci.
A, tam jest nasz statek, dobra.
Za mną. Za mną!
Mam wrażenie, że coś mnie goni.
No.
Nie! Wiem na pewno, że jedna osoba...
Już.
On coś się goni! Uważaj!
Oj, no to mam przejebane. Oj, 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 oj.
Coś latarką pomoże, bo wtedy by zadziałało!
No ale jeżeli będzie wiedział, jak drzwi zamknąć.
Ej, czekajcie, ej, ej, ej!
No dobra. <laughs>
<laughs>
Szkoda, że filmu nie miał na to.
Ta. <laughs> To było śmieszne.
GBN na pewno nie żyje.
To jest w porządku. No widziałam dwie osoby, które nie żyją.
No to... Dwie?
No dwie. Bo GBN został zjedzony przez psa.
Przez psa Konopskiego.
Niestety.
Masz jakieś nagranie jeszcze?
No niestety. Już nie, zero filmu. Możemy jechać.
Dobra, to uciekam. Wow, pierwszy raz tak żyję.
<laughs>
Achievement get.
Powinni jeszcze bardziej wydłużyć robienie tego filmu. A mamy i tak wydłużone o 30 sekund. Normalnie jest 90.
Witajcie wszyscy.
Ja.
Dobra, musimy iść teraz zdobyć CT i wyrobić
No i tak w ogóle jest wydłużone, ale ja bym nie pogardził jeszcze dłuższym
Ja też pierwszy raz wyszedłem poprawnymi drzwiami.
Czym dłuższym?
filmem.
No.
A, no to fakt, ten film jest dosyć chujowy.
Dobra.
No normalnie jest 90 sekund, a mamy i tak 2 minuty.
No Boże.
Dobra, bound to...
No widzisz, my jesteśmy lepsi.
No.
Dobra, spanko.
Spanko.
Dobranoc!
Zajebista gierka, co?
Dobrej nocy.
Ale mi się dobrze w to gra. Kończymy odcinek. Elo.
My.